Są trzy popularne rady, które zupełnie nie działają, jeśli masz ADHD. I mówię to, bo sam przerobiłem wszystkie książki, podcasty, poradniki, a i tak zadawałem sobie pytanie, dlaczego to u mnie nie działa? A odpowiedź jest prosta, bo to rady dla osób neurotypowych, a my potrzebujemy czegoś innego. Po pierwsze, rób najtrudniejsze zadanie rano. Brzmi mądrze, ale twój mózg nie ma wtedy wystarczająco dopaminy, żeby w ogóle zacząć. Lepiej zacznij od łatwego zadania, poczuj satysfakcję, podbij dopaminę i dopiero wtedy przechodź do trudniejszych rzeczy. Po drugie, bądź konsekwentny. Z ADHD to nierealne. Energia zmienia się każdego dnia, dlatego zamiast ciśnięcia na siłę, honoruj swoją energię, usuń przeszkody i bądź dla siebie łagodny. Po trzecie, potrzebujesz silnej woli. <laughs> Ha! Gdyby ADHD dało się pokonać silną wolą, to nie byłoby ADHD. Rozwiązanie? Zbuduj własną skrzynkę narzędziową. Systemy, strategie, triki, które faktycznie u ciebie działają. To nie twoja wina, że te rady się nie sprawdzają. Po prostu twój mózg działa inaczej. A jeżeli chcesz zacząć realizować swoje cele bez presji i w zgodzie ze swoją naturą, tak jak inni moi klienci, to skomentuj rolkę banan i ci w tym pomogę.